Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku naszego programu publicystycznego. Ja nazywam się Kamil Czyżak, a dzisiaj moim i Państwa gościem będzie wyjątkowa osoba, pani dr Aleksandra Bukała, dyrektor Departamentu Strategii i Współpracy Międzynarodowej, projekt menadżer misji Ignis, Polska Agencja Kosmiczna. Witam Pani dyrektor.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Pani dyrektor, jesteśmy wszyscy podekscytowani, jesteśmy wszyscy, mówię o Polakach, o wielu Polakach, bardzo ciekawi, jaki będzie finał misji kosmicznej z udziałem polskiego astronauty. Jest to wydarzenie, które pewnie zapisze się w historii na długo, ale proszę powiedzieć, zanim przejdziemy jakby do szczegółów tej misji, po co nam, Polsce, Polakom, cały ten kosmos?
No, myślę, że wydarzenia ostatnich lat dosyć dobitnie tak jakby przebiły się w opinii publicznej co do tego, że rzeczywiście ten kosmos jest dla nas ważny z wielu powodów, że jesteśmy od technologii kosmicznych coraz bardziej uzależnieni. Nie byłoby map nawigacyjnych, których używamy w telefonach komórkowych, gdyby nie kosmos. Nie moglibyśmy prawdopodobnie dzisiaj rozmawiać przez łącza internetowe, gdyby nie technologie kosmiczne. Nie mielibyśmy precyzyjnych prognoz pogody i tak dalej. Natomiast ta załogowa misja jest o tyle ważna, że pozwala nam zrozumieć lepiej ciało człowieka wystawione na warunki skrajnie niekorzystne. I tym się będziemy zajmować podczas tej misji, też wykorzystaniem nowoczesnych technologii na potrzeby eksploracji kosmosu. No i też niemałą rolę będzie pełnił aspekt edukacyjny i przybliżenia tego kosmosu i tego, jak to są inne warunki od ziemskich, więc zrozumienia tych warunków i ziemskich, i pozaziemskich przez w zasadzie, mam nadzieję, wszystkie pokolenia.
Gdyby mogła Pani umieścić to na osi czasu, jak długo trwał ten cały proces od początku jakby pomysłu, idei, aby polski astronauta znalazł się w kosmosie, do tego momentu, w którym jesteśmy teraz, czyli w przededniu startu misji?
O, to ciężkie pytanie, bo tak naprawdę o drugim Polaku w kosmosie i pierwszym na Międzynarodowej Stacji Kosmicznej no, dyskutowaliśmy od lat. 47 lat temu miała miejsce pierwsza historyczna misja generała Hermaszewskiego, a teraz po tych 47 latach druga. No, umowę podpisaliśmy w połowie roku 2023, więc no, w zasadzie prawie od 2 lat my już tak pełną parą nad tą misją pracujemy i chciałabym tutaj podkreślić to, że jest to naprawdę ciężka praca wykonana przez, tak jak sobie policzyłam, no to ponad setkę osób, nie tylko z Polski, ale też z Europejskiej Agencji Kosmicznej, z NASA, z firmy Axiom, z firmy SpaceX, które nas wspierają w tym działaniu. I w tym, żeby ta misja, mam nadzieję, była dużym sukcesem.
Jakie obowiązki, co będzie badał, mówiąc tak kolokwialnie, czym się będzie zajmował Sławosz Uznański w kosmosie? Bo ja oglądałem mnóstwo wywiadów przed tą naszą rozmową, ale i w ogóle w momencie, kiedy się o tym dowiedziałem, i on często powtarza, że on jest po prostu naukowcem i ten kosmos jest dla nas wszystkich, dla wszystkich naukowców, którzy chcieliby się tam znaleźć, to tak naprawdę mogą. Ja wiem, że to pewnie troszkę kokieteria, bo trzeba spełnić mnóstwo tych uwarunkowań, ale czym on się będzie zajmował, co on będzie badał?
No, plan dnia astronauty generalnie czas astronauty jest dosyć wartościowy, więc rzeczywiście działania na orbicie zaplanowane są co do minuty. On przede wszystkim ma wykonać 13 polskich eksperymentów naukowo-technologicznych, które zostały wybrane w konkursie. Zresztą tutaj muszę powiedzieć, że mieliśmy ogromnie dużą aktywność polskich podmiotów. Dostaliśmy 66 propozycji, z czego 62 propozycje były poprawne formalnie i bardzo dobre merytorycznie. Wszystkie 60, znaczy wszystkich 66 było wartościowych. Wybraliśmy te 13 z kilku powodów. No przede wszystkim chodziło o to, że muszą to być eksperymenty na tyle zaawansowane technologicznie na etapie zgłaszania wniosku, żeby były wykonalne w terminie do startu misji, no i żeby były też wykonywalne w trakcie trwania misji. No, misja potrwa 2 tygodnie, no w tej chwili zakładamy, że będzie to 15 dni. Natomiast no to wszystko może się zmienić w momencie, kiedy, nie wiem, start się opóźni z powodu pogody, czy lądowanie też może się opóźnić z wielu różnych powodów. Także przede wszystkim nasz astronauta został przeszkolony do wykonywania tych eksperymentów. Oprócz tego mamy też dosyć bogaty program edukacyjny.
Tutaj jesteśmy troszkę pionierami, ponieważ zazwyczaj program edukacyjny to jest około 10% czasu astronauty, w naszym przypadku to jest ponad 20% czasu astronauty, dlatego że uważamy, że jest to bardzo ważne, żeby astronauta przybliżył młodym ludziom te wszystkie aspekty związane z tym, jak różne przedmioty, które znamy z naszego otoczenia, zupełnie inaczej zachowują się w obszarze mikrograwitacji. Są przewidziane też rozmowy ze szkołami, z krótkofalowcami. No i oprócz tego jeszcze na to się nakłada program komunikacyjny, czyli prezentacja pewnej kultury, tradycji polskiej, także szerszemu gronu. No jest to taka unikalna okazja na to, żeby coś opowiedzieć więcej o Polsce. No oprócz tego będzie miał czas oczywiście na spanie, będzie miał czas na odpoczynek, na jedzenie i też będzie miał trochę czasu prywatnego, no przede wszystkim na kontakt z rodziną.
Pani dyrektor o tym wspomniała, Pani, ja jeszcze dopytam. Rozmawiamy 29 maja. To na dzisiaj był ten pierwszy termin startu przewidziany. Z uwagi na pewne problemy techniczne został on przesunięty na, jeśli dobrze pamiętam, 8 czerwca. Czy to jest na tyle, te problemy techniczne były na tyle niebezpieczne i one mogą wpłynąć na powodzenie całej misji?
Nie, absolutnie nie. Rzeczywiście w tej chwili startujemy 8 czerwca o godzinie 9:11 czasu lokalnego, czyli 15:11 czasu polskiego, to jest niedziela. Natomiast rzeczywiście to było tak, że w trakcie ostatnich testów kapsuły no inżynierowie mieli, no, takie kontrolki im się tam zapaliły przy testowaniu niektórych elementów elektrycznych i po prostu poprosili o dodatkowy tydzień na zbadanie sprawy, natomiast już w tej chwili kapsuła jest po testach i wszystkie systemy są na zielono, czyli go, jedziemy.
Wspominała Pani o tym, że jednym z aspektów tej misji będzie prezentacja polskości i pewnie do tego też po to został przewidziany ten element zabierania pewnych przedmiotów, które astronauta zabiera ze sobą w przestrzeń kosmiczną. My jako mieszkańcy województwa warmińsko-mazurskiego, dla których Kopernik jest wyjątkową osobą, bardzo cieszymy się z faktu, że zostanie zabrany również diagram Kopernika. Proszę powiedzieć coś więcej o tej akcji. Na czym polega ta właśnie prezentacja tych naprawdę takich ważnych dla nas wszystkich Polaków artefaktów?
Tak, no zdecydowanie tutaj oczywiście też no, Województwo warmińsko-mazurskie, mimo że ja jestem z Mazowsza, jest bliskie mojemu sercu. Uwielbiam Mazury, ale też uwielbiam kosmos, więc oczywiście nie mogło mnie zabraknąć we Fromborku, gdzie można no, zobaczyć i te miejsca, w których żył Mikołaj Kopernik. Chcemy przybliżyć po raz kolejny, no, podnosić świadomość na temat znaczenia przewrotu kopernikańskiego w astronomii, no w ogóle w myśleniu o Ziemi i o jej miejscu we wszechświecie. Stąd no, taka symboliczna reprezentacja poprzez ten diagram kopernikański. No, też uczcimy Marię Skłodowską-Curie, pierwsza strona jej doktoratu też poleci. Poleci bursztyn, polecą elementy etnograficzne, no polecą pewnie słynne pierogi, które zostały no, tutaj już w prasie szeroko, szeroko opisane. Także no, na przykład tymi pierogami no, chcemy poczęstować innych uczestników misji, żeby poznali pewne polskie smaki. No, natomiast Kopernik i jego dzieło będzie dla nas też no, taką bramą na to, żeby troszkę wytłumaczyć szerokiej publiczności i przybliżyć znaczenie tego jego dzieła. No, leci tylko jedna strona, dlatego że w misji mamy bardzo restrykcyjne ograniczenia dotyczące masy i objętości przewożonych ładunków. Stąd nie mogliśmy zabrać nic więcej.
Panie dyrektor, spytam na koniec, oczywiście ta misja dopiero przed nami, wszystko się jeszcze może wydarzyć, ale czy fakt, że Polak po tych 40 latach znów będzie w kosmosie, oznaczać może, że jakby zaangażowanie i znaczenie Polskiej Agencji Kosmicznej, polskich astronautów, inżynierów, naukowców w Europie jest coraz bardziej zauważalne, że my jako polskie instytucje coraz więcej znaczymy na tej arenie europejskiej i możemy doczekać się w przyszłości kolejnych tego typu dużych inicjatyw z udziałem Polaków?
Zdecydowanie nigdy nie myśleliśmy o tej misji jako o jednorazowym działaniu. Nie chcielibyśmy powtórki z historii sprzed 47 lat, tylko chcemy, żeby to był element procesu. Dlatego sam lot astronauty To nie chodzi po prostu o wysłanie astronauty. Chodzi o to, że astronauta, człowiek może wykonać na orbicie dużo więcej niż mógłby na przykład wykonać robot. Więc stąd ta decyzja. Jest te 13 eksperymentów, więcej nam się nie udało upchnąć w czasie, który ma nasz astronauta. I tu chodziło nam właśnie o to, żeby jak najlepiej to wykorzystać. I też no, jest to jakby pierwszy krok. Zobaczymy, co uda nam się z tej misji uzyskać. Razem z naukowcami ze wszystkich 13 zespołów będziemy pracować nad wynikami i na pewno chcemy, no, żeby to było pewien wkład do naszej strategii eksploracji kosmosu w przyszłości.
To dopytam jeszcze jedną rzecz. A czy to przełoży się na napęd gospodarki w dziedzinie właśnie nowych technologii, sztucznej inteligencji? Czy to zwiększy jakby zainteresowanie światowych koncernów, które w tej dziedzinie działają, oraz naukowców w zakresie takim, aby Polskę traktować jako solidnego, znaczącego partnera?
Znaczy to już w tej chwili jest tak, że to, że myśmy się w ogóle zdecydowali na tą inwestycję, jest postrzegane przez naszych partnerów jako z Europy, ze świata, no, jako pewna deklaracja tego, że chcemy być w awangardzie krajów najbardziej rozwiniętych technologicznie. Oczywiście jeśli chodzi o wyniki eksperymentów, no to będziemy badać wpływ, natomiast jednym z kryteriów ich wyboru był też potencjał, który one niosą dla gospodarki, dla medycyny, dla biotechnologii, bo tutaj mamy bardzo zróżnicowany wachlarz tych eksperymentów dotyczących na przykład farmakologii i tego, jak warunki mikrograwitacji wpływają na stabilność na przykład leków, co może być wykorzystane potem do produkcji lepszych leków, w jaki sposób mikrograwitacja i też podwyższona radiacja wpływa na organizm człowieka, to może być wykorzystane na przykład w onkologii. Mamy też jeden eksperyment dotyczący sztucznej inteligencji, czyli mamy taki komputer pokładowy, no malutki, on jest 10 na 10 na 10 centymetrów, z algorytmami sztucznej inteligencji, który pomoże nam na przykład lepiej projektować później misję obserwacji Ziemi, bo teraz mamy taki problem, że Satelity no, mają coraz lepsze teleskopy, czyli są te zdjęcia coraz lepszej rozdzielczości, ale przez to też coraz większej, coraz cięższe. Więc zrzut takich zdjęć z orbity zajmuje coraz więcej czasu i wymaga większej przepustowości łącza. Więc może takie nieudane zdjęcia możemy odrzucać już na etapie, na pokładzie satelity i zrzucać tylko te, które są istotne z punktu widzenia no, użyteczności i lepszej informacji. Także no, ten potencjał jest ogromny, ale oczywiście będziemy też my jako agencja rządowa nadzorować wyniki tej misji.
Pani dyrektor, to wszystko brzmi bardzo ciekawie. Miejmy nadzieję, że widzowie, którzy obejrzą tę naszą rozmowę, zainteresują się tymi zagadnieniami, samą misją, której start już niebawem, oraz jej efektami, które pewnie w najbliższej przyszłości będziemy poznawać. Ja Pani bardzo dziękuję za to, że znalazła Pani dla nas czas, że mogliśmy porozmawiać i mam nadzieję, że jeszcze będzie okazja, aby podyskutować o tym, co misja Ignis przyniosła dla nas wszystkich. Dziękuję bardzo.
Dziękuję również i mam nadzieję, że zobaczymy się w Elblągu albo we Fromborku.
Również Tak jest. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.
Dziękuję, do widzenia.